Na terenie Długoszyna jest kilka miejsc, w których grzebano ludzi w czasach zarazy. Jednym z nich jest cmentarz choleryczny. Opowiada o nim historyk, badacz dziejów Jaworzna Jarosław Sawiak. Żeby dotrzeć do tego niezwykłego miejsca, należy jechać ulicą Widokową, następnie ulicą Długoszyńską w kierunku Dąbrowy Narodowej.
Śmierć jest nieodłącznym elementem ludzkiego życia, więc warto zainteresować się miejscami pochówku, w tym konkretnym przypadku miejscami pochówku na terenie dawnej wsi Długoszyn. Jak wiadomo, na terenie historycznego Długoszyna nigdy nie było cmentarza i nie ma go do dnia dzisiejszego. Długoszyn przez całą swoją historię był częścią parafii jaworznickiej, potem miasta Jaworzna, wcześniej przejściowo miasta Szczakowej. I w związku z tym ludzi z tej osady chowano początkowo na przykościelnym cmentarzu parafialnym przy kościele Świętego Wojciecha, a potem od początku wieku XX na cmentarzu parafialnym, potem komunalnym w Szczakowej. Natomiast niewątpliwie w historii Długoszyna były takie przypadki, gdzie ludzi w określonych sytuacjach i okolicznościach chowano tutaj na miejscu. Jakie to mogły być przypadki? Pamiętajmy o tym, że Długoszyn i jego historia od zawsze górnictwem stało. W związku z tym niewątpliwie w sytuacjach, kiedy dochodziło do różnego rodzaju wypadków, zasypań szybów i różnego rodzaju katastrof z tym związanych, ci ludzie, którzy ulegali wypadkom, pozostawali tutaj na zawsze. Niewątpliwie również zdarzały się takie przypadki, że w wyniku różnych wydarzeń ciała nie dało się przetransportować na cmentarz parafialny i trzeba było chociażby ze względów higienicznych czy sanitarnych pochować danego człowieka w miejscu. No wyobraźmy sobie sytuację, że jakiś człowiek został napadnięty przez dziką zwierzynę, zagryziony czy wręcz rozczłonkowany. Trudno sobie wyobrazić, że w tamtym czasie ktokolwiek transportował ludzkie szczątki w takich, a nie innych warunkach do samego Jaworzna. Oczywiście były to sytuacje absolutnie incydentalne i nie miało nic wspólnego z tworzeniem jakiegokolwiek alternatywnego cmentarza na terenie wsi Długoszyn. Ale jeżeli chociażby weźmiemy pod uwagę fakt, że na terenie wsi Długoszyn funkcjonowała przez jakiś czas stara szkoła ariańska, to ci Arianie, bez względu na to, jak długo tu przebywali i pomieszkiwali, gdzieś musieli też być chowani, a trudno sobie wyobrazić, że proboszcz katolicki zezwolił na pochowanie protestantów, de facto schizmatyków, na swoim własnym cmentarzu. Oczywiście kwestia jest pełna niejasności i nieścisłości i pewnie już na zawsze tak pozostanie. Natomiast pamiętajmy o tym, że o wiele bardziej frapującym i zupełnie odrębnym zagadnieniem jest kwestia cmentarzy cholerycznych, a więc związanych z zarazami, które niejednokrotnie dotykały ten teren, bo przecież chociażby w XIX wieku przez teren Jaworzna i Długoszyna także przeszły przynajmniej 3 zarazy.
Czy w związku z tym na terenie wsi Długoszyn chowano ludzi w określonych miejscach na takich właśnie cmentarzach? Jak najbardziej. Zresztą sankcjonowały to różnego rodzaju przepisy austriackie, bo przecież były to czasy zaboru austriackiego, a Austriacy akurat w tej kwestii byli niezwykle skrupulatni. Przepisy mówiły w ten sposób, że jeżeli doszło do różnego rodzaju zarazy i wiązało się to z ofiarami śmiertelnymi, to takich ludzi nie można było, nie wolno było pochować na cmentarzu parafialnym. Chowano takich ludzi na terenie danej wsi w miejscu ustronnym i odległym, leżącym nie w bezpośrednim sąsiedztwie zabudowań i pomieszkiwania ludzkiego. Decydował o tym zazwyczaj sołtys albo wójt, bo on przecież najlepiej znał realia danej wsi. Przepisy te mówiły również, że jeżeli urzędujący sołtys nie posiada wiedzy na temat tego, czy gdzieś w przeszłości znajdował się taki cmentarz, który można by zużytkować ponownie, to należało ku temu celowi właśnie, aby pochować zmarłych na cholerę, pochować w miarę godny i estetyczny, i higieniczny i bezpieczny sposób. Trzeba było po prostu znaleźć jakieś alternatywne miejsce. Natomiast czy na terenie wsi Długoszyn takie miejsca się znajdowały? No wszystko wskazuje na to, że tak. W powszechnej opinii Długoszynian cmentarz cholerny znajdował się w rejonie dzisiejszej ulicy Miodowej, pomiędzy tą właśnie ulicą a starą linią kolejową łączącą Szczakowę z Chrzanowem, a w dalszej perspektywie z Suchą Beskidzką. Gdzieś mniej więcej w tym rejonie rzeczywiście cmentarz się znajdował i w latach 70. na jego terenie miał jeszcze stać krzyż, przy którym palono znicze, składano kwiaty, a nawet urządzano procesję z kościółka parafialnego na Długoszynie. Jest to, można powiedzieć, najpopularniejsze tego typu miejsce na terenie wsi Długoszyn, natomiast cała reszta tego typu punktów jest niezwykle enigmatyczna i owiana swego rodzaju legendą, ponieważ można się również spotkać ze stwierdzeniem, że ludzi chorych i zmarłych na cholerę chowano również po drugiej stronie ulicy Chropaczówka. Niektórzy twierdzą, że zmarłych na cholerę chowano w rejonie długoszyńskiego Moniska, czyli w rejonie sztolni odwadniającej i starej zabudowy górniczej, ale co ciekawe, można znaleźć również przekazy i stwierdzenia mówiące o tym, że taki cmentarz choleryczny znajdował się na pograniczu obecnego Długoszyna i Dąbrowy Narodowej, ale leżący w przeszłości w granicach wsi Długoszyn. Pamiętajmy o tym, że układ terytorialny Długoszyna jeszcze w XIX wieku wyglądał zupełnie inaczej. Granice Długoszyna przesunięte były zdecydowanie w kierunku zachodnim i o ile po stronie wschodniej, od strony Szczakowej, Długoszyn zaczynał się mniej więcej na potoku zwanym Struga, a więc na przykład teren dzisiejszego kościoła parafialnego i pasternika już do Długoszyna nie należał, o tyle znaczna część dawnej Dąbrowy, a dziś osiedla Stałego, to był historyczny Długoszyn. Więc w przeszłości cały dzisiejszy las, który oddziela Dąbrowę Narodową i Długoszyn, wraz z cmentarzem parafialnym na osiedlu Stałym i działkami, to jest po prostu historyczny Długoszyn.
I właśnie w przekazie mieszkańców Dąbrowy Narodowej, dawnej wsi Dąbrowa, można spotkać się ze sformułowaniem, że w tak zwanym brzozowym lasku, na terenie którego się znajdujemy, chowano w czasie którejś z zaraz ludzi chorych na cholerę, ludzi chorych na chorobę, która miała poniekąd rozpołowić w związku z tym wieś Długoszyn. Nie wiadomo, która to była zaraza, jak wiele osób tu pochowano. Zresztą sama próba zdefiniowania słowa cmentarz w tym konkretnym przypadku jest bardzo trudna. Trudno jest w tym konkretnym przypadku przecież znaleźć różnicę między pojęciem cmentarza a na przykład mogiły zbiorowej. Poza tym trudno jest także określić słowo i definicję cmentarz pod kątem liczby, ile miałoby być tu osób pochowanych. Pamiętajmy o tym, że na przykład w czasie zarazy w 1873 roku na terenie wsi Długoszyn, bardzo ubogiej, bardzo zaniedbanej także pod względem sanitarnym, zmarło zaledwie 5 osób, chociaż spodziewano się, że w takich warunkach właściwie powinna wymrzeć cała wieś Długoszyn. Stało się zupełnie inaczej. W związku z tym nie wiemy, ile pochowano ludzi na terenie tego tak zwanego lasku brzozowego, kiedy to miało miejsce. Natomiast zwrócić uwagę należy również na to, że ten lasek brzozowy jest częścią o wiele większej działki. Jest to działka łącznie o powierzchni około 3 km2 i co ciekawe, jej granice, jej areał nie zmienił się przynajmniej od połowy XIX wieku. Warto zwrócić uwagę, że jak na tamte czasy była to bardzo duża działka i do kogokolwiek by ona nie należała, czy do jakiegokolwiek podmiotu, była to albo osoba, albo podmiot niezwykle bogaty, ponieważ kiedy porównamy sobie granice gruntów prywatnych czy pól ornych prywatnych osób mieszkających na terenie wsi Długoszyn, a tej właśnie działki, to dysproporcje, chciałoby się powiedzieć, są olbrzymie. Granice tej działki nie zmieniły się przez ten czas. Na jednej z austriackich map wojskowych zresztą widać na terenie tejże właśnie działki zaznaczone dwa dość okazałe budynki. Co to były za budynki? Czy one były własnością jakiejś rodziny, czy były elementem funkcjonującego tu górnictwa? Dziś po tych budynkach nie pozostał żaden ślad, natomiast wiadomo, że do dnia dzisiejszego działka ta nadal jest własnością prywatną i co ciekawe, jeżeli przeanalizujemy sobie skan tego terenu dokonany metodą LIDAR, to jest ona niemal w całości otoczona niewielkim nasypem z równoległym niewielkim rowem. Nasyp ten właściwie już niemal zupełnie zanikł i w terenie go praktycznie nie widać. Jest on widoczny wyłącznie właśnie na lidarze. I ciekawe jest, komu się chciało i w jakim celu okopano aż taką dużą działkę wielokilometrowym wałem. Można przypuszczać, że uczyniono to z bardzo prozaicznego powodu, a mianowicie jeżeli była to czyjaś własność, jeżeli większość tej działki pokrywał las, to być może ten rów miał uniemożliwiać kradzież z lasu drewna. O ile pustą furą dało się tutaj wjechać przez taki nasyp czy przez taki rów, o tyle pełną furą nie sposób było z tej działki już wyjechać. Zresztą takie praktyki stosowano i nawet władze austriackie wprowadzały w życie specjalne przepisy i instrukcje, jak takie właśnie nasypy i rowy kopać, żeby drewna z lasu jacyś tam mieszkańcy czy postronni przebywający tutaj po prostu nie kradli. Także wszystko wskazuje na to, że jakichś ludzi tu w czasie zarazy rzeczywiście chowano. Na terenie Długoszyna mało kto o tym wie, w zasadzie się o tym w ogóle nie mówi. Jest to pogłoska jedynie charakterystyczna dla mieszkańców dzisiejszej Dąbrowy Narodowej. Natomiast, jak już powiedziałem, kiedy dochodziło to do jakichkolwiek pochówków, czy rzeczywiście tu są jacyś ludzie pochowani, myślę, że to jest sprawa, która dopiero czeka na wyjaśnienie. Warto, myślę, że zwrócić uwagę jedynie na ułożone tu dość tak w sposób charakterystyczny i ciągłe kamienie, które dość spore kamienie, które przecież same tu ani nie przywędrowały, ani nie stoczyły się z pobliskiego kamieniołomu, które być może w przeszłości wytyczały jakąś granicę albo symbolizowały być może ludzi, którzy zostali tu pochowani. Na chwilę obecną nie da się tego w żaden sposób zweryfikować, ale pamiętajmy, że takich miejsc, gdzie ludzie byli w różnych okolicznościach chowani, nie tylko na terenie wsi Długoszyn, było i jest bardzo wiele i należy obchodzić się z nimi i traktować je z należytym szacunkiem.